Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć. Witam was w drugim odcinku gry Song of Horror. I z racji tego, jak tutaj wygląda przygoda, jak tutaj wygląda historia, fabuła, nie będę robił przypomnienia, co działo się poprzednio, bo jest to moim zdaniem zbędne. Bez sensu raczej byłoby opowiadanie, że odblokowałem tam jakiś przedmiot albo jakieś drzwi, otworzyłem jakimś kluczem albo czymś innym, rozwiązałem jakąś zagadkę po prostu, tak? Cośmy mieli. A, że tak, na przykład znalazłem ścierkę w publikacji na piętrze, dzięki czemu umyłem podłogę w kuchni. Bez sensu moim zdaniem takie przypomnienia, więc w tym tytule raczej będę ich unikał, chyba że rzeczywiście będzie coś przydatnego i wartego zwrócenia uwagi. No i jesteśmy sobie już w grze, jesteśmy w pokoju dzieciaka, bądź dzieciaków, ale chyba, chyba jednego dzieciaka.
Ah, aha.
Zauważyłem, że na kartce jest wpisany wiek tego młodzika, także do zagadki, której będziemy musieli odnaleźć kilka liczb, już jesteśmy częściowo ugadani. Mamy już jedną z tych liczb, e, czyli właśnie wiek młodego. Będzie tam jeszcze potrzebny chyba numer ulicy, na której mieszkają, czyli tego budynku, oraz tam wiek jednego z obrazów. I to wydaje mi się najgorsze do ogarnięcia, bo nie jestem pewien, o który będzie obraz chodziło, czy o ten, który jest na danym piętrze, czy o obraz, który powinien być w tym miejscu na danym piętrze. I tylko tak na szybciora. Jesteśmy w tym pokoju, bo goniła nas ciemna moc. Schowaliśmy się w szafie. Odkryliśmy mechanikę bicia serca, czyli uspokojenia naszej postaci.
What the?
Hmm. No i zaczyna się znowu poszukiwanie. Wydaje mi się, że jedną z rzeczy wiem, gdzie powinna być. Mam kable z rozrusznika. Więc wystarczy, wydaje mi się, tak, podpiąć to tutaj. E, o, z tym.
Mhm.
Dobra.
Ah.
Czyli w tenże sposób mogę wybić tą ciemność, ale wydaje mi się, że to nie będzie do zrobienia teraz, bo nawet jeśli ja tą ciemność zaczynam odpędzać, to ona bardzo szybko powraca. O, okej. Myślałem, że będzie ciężej. Albo, że będę musiał na szybko tą ciemność odpędzić i pobiec tam. Ale o dziwo nie. Poszło po, po dobroci. Nowe pomieszczenie, w którym jeszcze nie byliśmy. Jakiś klucz. Wygląda jak do Masza. Okej. To chyba rozumiem, o co chodzi. Masza powinna być, czy chyba teoretycznie była, pracownicą w tym budynku. Gospo- taką gosposią. I na dole, po wyjściu z garażu, mieliśmy właśnie wejście dla służby. Dobra, obawiałem się, jak była ta wizja pseudo, że coś mnie zacznie gonić, a po, po tej, nazwijmy to, drugiej stronie nie było szafy, w której można było się schować. Więc myślałem, że będzie problem, ale nie było na szczęście nic złego. Okej. Mamy mechanika, hydraulika i wszystko w jednym. Okej. Mamy jakąś laleczkę. Uuu, zapomniałem przesłuchać, co jest w pokoju. Ale nie wyszło tak.
No wyszło źle, kurwa, zabiłem Alinę. No nie wierzę. Popełniłem, kurwa, jeden błąd, nie? Jeden, jedyny błąd. Raz nie kliknąłem, żeby przesłuchać drzwi. Co się stało? Zajebali <laughs> mnie. Myślałem, że będzie straszniejsze przede wszystkim, jeśli ten błąd popełnię, że będzie moment, że będę musiał uciekać. Będzie to, powiedzmy, straszne i nieprzyjemne. Natomiast obszedłem przez drzwi, znalazłem matkę z dzieckiem prawdopodobnie, otwarłem, drzwi się za mną zamknęły. Alina nie przeżyła. <laughs> Super, kurwa. Dobra, zostaje nam Sophie, która była żoną Daniela, którego szukamy tak notabene. Mamy też szefa Daniela oraz pracownika tego budynku. Pójdziemy teraz z Sofii, może wyjdzie to troszkę lepiej, nie zabiję jej niechcący. A zobaczymy też, jak będzie całość wyglądała. Bo graliśmy Aliną, rozwiązaliśmy masę zagadek, masę rzeczy otworzyliśmy, drzwi pootwieraliśmy, posprawdzaliśmy, więc i dużo rzeczy podnieśliśmy. Ale jeśli Alina teraz zginęła za jednymi z drzwi, to jak to będzie wyglądać? Czy wszystkie przedmioty, zwłaszcza przedmioty fabularne, czy one będą rozmieszczone inaczej? Czy one zostaną wrzucone do miejsc, w których je znalazłem? Czy może znajdę martwą Alinę i przy niej wszystkie przedmioty? Się okaże i sprawdzamy. Przede wszystkim ona korzysta ze świeczki, więc jeśli chodzi o jakiekolwiek oświetlenie całości, będzie no chujowo. Natomiast jeśli chodzi o utratę postaci, o, numer domu cztery, także mamy już dwie liczby do zagadki. Ale jeśli chodzi o utratę postaci, przedmioty pozostaną zaznaczone na mapie, czyli przed drzwiami, gdzie w sumie się wyjebałem przed chwilą. Także wiem, gdzie będą. Także nie ma źle. No ale postać jest niegrywalna już, bo nie żyje. Wow, kto by się spodziewał, nie?
The door was open. Is there anybody home?
Uff. Dobra, wszystkie przedmioty chyba podniosłem. Poza radyjkiem, oczywiście. Mogę sobie rozpalić kadzidełko. A, są trzy sztuki. Czyli chyba w tym miejscu będzie spokojnie. A ja teraz nie spierdolę tego i przysłucham się tym jebanym drzwiom. Brzmi to tak, że raczej nie chcę tam wejść ponownie.
Why is it so cold? What is going on?
O chuj.
I thought I'd freeze to death.
Uff. Tu jest spoko. Miałem obawę, że będzie mnie coś goniło. Przede wszystkim nie mam teraz pomysłu, dokąd chcę... A wiem, gdzie chcę iść. Dobra. W sumie są dwa miejsca, w które chcę iść. Najpierw jeszcze raz wejdę tu z powrotem, bo mam już jedną z lalek. Okej, wygląda na to, że brzydka będzie pilnowała drzwi, tylko których kurwa drzwi? Mam na razie jedną lalkę, to już pływa.
It's opening. Do something fast. That one's over here. Uh, no.
A, opening, opening, otwiera się, dobra. Nie, chowaj się, kurwa! Zamykaj te jebane drzwi! Ręka mnie boli. Dawaj, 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 dawaj. No i chuj. Źle to wygląda. No i chuj, nie mamy dwóch postaci. Aleksander by się przydał w tej sytuacji najbardziej, bo jest najsilniejszy.
Skumałem, że mam się schować, pojebałem sytuację i no wyszło jak wyszło. Plus wydaje mi się, że tutaj jakoś troszeczkę inaczej to jest rozgrywane, że ja nie mam trzaskać tymi drzwiami i próbować ich szybko zamknąć, tylko jakoś to wyczuć, kiedy mogę zamknąć. I mniej więcej też tak notka mi mówiła. Ale trudno. Dwie postacie zeszły. Jedna mega chujowo, druga troszkę mniej. Najbardziej szkoda Aliny cały czas. Ale dobra, pójdziemy Aleksandrem. Miejmy nadzieję, że on to przeżyje, bo w innym przypadku będę musiał rozpocząć etap na nowo, czego mi się nie będzie chciało. No ale zobaczymy, może tylko zło wróżę. Mogę wejść spokojnie. Czekaj, to jest łazienka, nie tu chciałem wejść. Przede wszystkim spoko jest to, że każda z postaci inaczej opisuje widziane rzeczy. Czyli jeśli wszedłem teraz Aleksandrem, to dla niego alarm jest spieprzony i chujowy i spieprzony znowu, nie? Natomiast Alina przykładowo e, po prostu no, mówiła, że jest zepsuty, ale będzie musiała go ogarnąć. Także każdy w jakiś inny sposób reaguje na to, co znajduje. Znów masa pomieszczeń, jak się domyślam.
What is this? Earthquake. Fast. I must get away. Oh, thank you, Lord.
Nie bardzo wiem, co się działo. Wydawało mi się, że muszę się schować. Ale próbowałem w szafie się schować, nie było takiej w ogóle możliwości.
Yeah.
O chuj.
Holy Mary, I do not know what is happening.
O, żebym się wystraszył.
Well, not. Yeah.
Pewnie nie powinienem, no ale...
Źle to wróży. Grałem dwie godziny Aliną. Nic się nie stało. Gram czterdzieści minut, zajebałem trzy postacie. To jest kurwa moja ostatnia postać, więc muszę grać najbardziej ostrożniej. Tak bardzo jak tylko się da, no bo ją stracę. A będę musiał kurwa wszystko zacząć od nowa, to mnie chuj szczeli. Drugi raz ręki do wanny nie włożę, nie ma chuja. O. Już nie muszę. Podoba mi się to, że ta postać nie wie, co się stało z poprzednikiem. <laughs> Szkoda, że nie ma właśnie czegoś w stylu checkpointa, czy w jakiś sposób, żeby te postacie no nie tyle uratować, ale no żeby rzeczywiście nie grać od nowa bez sensu. Widziałem na pewno sposób na Steamie, żeby kopiować zapis, że jak mi postacie poginą, wczytam sobie zapis i gram z powrotu w tym przypadkiem Aliną, tak? Tak jak zacząłem dzisiaj odcinek, do tego samego momentu mógłbym grać dalej. Byłoby to wygodne. Mogę tu wejść, także wbijamy, sprawdzamy nowe pomieszczenie i oby mnie nic nie zaatakowało, nie zajebało. Pomieszczenie jest w chuj małe i tu nic nie ma. Dobra, tu ktoś płacze, więc jeśli mi nawet będą kazać, to tu nie wejdę. Pierdolać ode mnie. Już tak zabiłem jedną postać. I to z głupoty. Pyk.
Let's see what's up there.
Nie wiem, czy chcesz tam wchodzić, ziomek. Gdzieś coś płacze.
Oh?
<laughs> Nie wiem, czy powinienem do niej podejść. Nie wydaje mi się.
Hey, Julia? Are you all right?
No, wiedziałem, że...
What? What's this? What? Where the hell is she gone?
Okej, ziomek jeszcze pożyje. Szczęśliwie.
Fuck, I gotta hide.
Jestem schowany.
O.
I just barely made it out of there.
Jeszcze pogramy. Jeszcze nasza postać będzie żyć. Mogę już tędy wyjść. Czekaj, to jest łazienka. Okej, udało mi się. Odwrotnie ułożyłem dwie laleczki.
Ah. God damn. What is that?
Nie wiem.
Mm-mm.
No chciałbym was uratować, tylko nie wiem co dalej. Teraz jest tak, jedno pomieszczenie, którego nie zbadałem, oraz teoretycznie jedno pomieszczenie, które jest znikające.
Things are there?
Czy tam się pojawia. Jest jakiś ślad idący od tych drzwi dalej. Co mogłoby świadczyć o tym, że tu nic nie ma. Nope, tam dalej są... Nie ma opcji, że ja tam wpływa pójdę. Czyli wygląda to tak.
No. Oh, god damn. No, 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 please.
Uff.
Bloody hell, that was close.
Ale mi ziomek kurwa nie mów. Natomiast teraz bardzo bym dużo zaryzykował, gdybym zechciał sprawdzić, czy może akurat całkiem przypadkiem nie mam gdzieś wejść.
Hmm. What?
<laughs> Okej. Coś się pojawiło kurwa w lustrze, jak przeszedłem. Zauważam zależność, gdzie odłożyłem lalki, a gdzie są te istotki. Jedną odłożyłem do jadalni, gdzie była, drugą odłożyłem do kuchni, gdzie była. Kolejna była się umyć i była. Czyli jedna jeszcze gdzieś powinna czytać. Oho, jest jedna, która czyta coś.
Okay.
Toss the dark one in fire. Idź w pizdu.
Much better. That doll was spooky.
No była spooky, była. Są te drzwi, do których posiadamy klucz.
What the hell?
Mm, te celowanie.
No.
No mamy kluczyk, mamy, używaj go.
Mm-hmm. What the hell?
Daniel też tam wszedł i już nie wyszedł, <laughs> także miej się ziomek na baczności. A, mogę wejść sam. No dobra. Miejmy nadzieję, że powinienem.
Where the heck am I? Huh? Ah!
Okej.
What? Huh? What?
Tu się odwróć, ziomek. A kto to jest? Tu nie mogę. Zły, gdzieś indziej. Kurwa, super.
Oh my God. Daniel, are you okay?
Daniel, znaleźliśmy Daniela.
Help! I need some help down here.
Nie drzyj japy.
They finally found me. I was feverish, dehydrated, and terrified. But alive. I don't remember much about the ride to the hospital, but I did mumble a few questions about the music box. I had heard it. The endless, grim song it played wouldn't stop hammering in my brain. I would even swear I'd seen it there on the table, on the other side of the mirror. No, no, impossible. There was no box. It was just a hallucination, a mirage. I needed to rest, that was all. Just rest. Where, where am I?
Okej, udało się. E, ukończyliśmy pierwszy epizod w dwóch odcinkach, także bardzo ładnie. Zginęło nam więcej postaci niż bym chciał. Tak naprawdę, gdyby nie jeden błąd, błąd, gdyby nie jeden błąd, prawdopodobnie całość udałoby mi się skończyć pierwszą postacią i byłoby to Alina. Także naprawdę by poszło fajnie. W sumie, gdybym jej głupio nie stracił, to prawdopodobnie też nie zrobiłbym tego samego błędu czy problemu, w jaki sposób straciłem Sophie, czyli po prostu no nie dałem rady zamknąć drzwi. Natomiast prawdopodobnie wsadziłbym rękę do wanny i zabił Alinę, tak czy inaczej, ale miałbym przynajmniej utraconą tylko jedną postać, a nie w tym momencie już trzy. <laughs> To jest rozbrajające. Natomiast teraz z tym szefem bardzo spokojnie poszło. Nie było jakichś większych problemów. Jedno, jedno takie większe straszydło było, tak naprawdę.
No i wyszło dość w porządku. Na pewno minusem jest tutaj szwendanie się po całej lokacji, szukanie, a gdzie teraz co mogę zrobić. Na przykład z tymi lalkami było dość podobnie. Gdzieś tam te dwie pierwsze się trafiły, jeśli chodzi o te kartki, o te karteczki, te, te postacie. Te dwie pierwsze no znalazłem całkiem niechcący i później to tak troszkę naszło, no dobra, jedna jest gdzieś w łazience, tak? I akurat była w łazience, czyli aha, czyli to może rzeczywiście te lalki, jedna jest czyta. No i rzeczywiście ostatnia czytała. Także tu się wszystko zgadzało, jedna pilnowała drzwi i może dlatego drzwi były zamknięte, drzwi były schowane za obrazem. Została spalona, było cacy, no i tak naprawdę końcówka już dosłownie domknięcie, tylko zastanawia mnie oczywiście, kto tam wisiał w tym korytarzyku. Wstępnie o grze mogę powiedzieć, że jest ciekawa, ale dość żmudna. Dużo się szwenda, dużo się chodzi, kombinuje, myśli, zastanawia. Mniej jest tego straszenia, a jak już to straszenie jest, to jest one takie dość szybkie, chwilowe. Jak na ten odcinek, to jest wszystko. Nie będę go przedłużał. Mamy zakończony pierwszy epizod. Czeka nasz drugi, ale co w nim będzie, dowiemy się w przyszłym odcinku. Na ten wam dziękuję, życzę miłego dzionka bądź miłego wieczoru i na razie. Hej!